Siemano, z tej strony mister Diego, a to kolejny odcinek Zagramy w Minecraft na mod. W tym odcinku pójdziemy do jaskini e, pozbierać różnych materiałów. E, co jest? Tu nie ma jaskini, szkoda. No, pójdziemy do jaskini pozbierać różnych materiałów. Jak widzicie, mamy już lekkie E Q przygotowane. Tak, takie malutkie. Takie malutkie E Q przygotowałem sobie do tego. Mam jedzonko, jakby co to, to jest strusie mięso. Tak zrobię strusia. No, bo mi się tu zalęgnął struś i zabiłem go. Mhm, craftinga nie mam, ale dobra, to niech będzie berry. Chciałem jedno wielkie drzewo, dlatego o, uda. I zobaczmy, czy coś tu jeszcze urosło. Eee, nie, na razie nic. To idziemy do jaskini, którą widziałem gdzieś tutaj, mi się wydawało, przecież była jaskinia. O, jest tu Cynewar. O, co to jest? Torczy nie mam, co najgorsze, torczy nie mam. O nie, to chyba trzeba żelaznym kopać. Nie mam torczy, to jest to najgorsza rzecz. Jednego torcza by mi się chyba przydał. Nie wiem, czy to jest Dynamic Light. Czy torch świeci, trzymając go w ręce, ale nie wiem, czy mamy ten Thaumium Sword. Myślę, że nam się może przydać. Na mnie tak myślę, że nam się może przydać. Thaumium Sword i to od razu to zostawię sobie ten. Nie wiem, czy to świeci. Trochę mi się wydaje, że nie. Nie podchodź do mnie. Yy, <clears throat> więc tak. Nagrywam ten odcinek jeszcze ej, nie świeci, ale pech. To są kolorowe stony, no. To są kolorowe stony, tak? Tak, kolorowe stony to są. Tu mamy na przykład żółty, ale to są takie małe. No, cobblestone, no ale to tam to nie jest aż tak ważne. Tego nie wiem, co to jest. To jest zielony stone? Green. Emerald marble. To jest emerald. Pomarańczowy stone. A więc tak. Mm, chciałem was zabrać. Nie, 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 nie nagrywam jak idę do jaskini, ale postanowiłem, że nagram, że nie było, że potem cheatuję coś w tym stylu. Postanowiłem, że nagram. Dokładnie nagram e, pójście do jaskini. Może tam przy wychodzeniu już nie. O, czy... Słyszę slajma. Chyba, że to, oby to nie był jakiś zmutowany slime. Wow. Przecież nie jest aż tak nisko. Aha, bo może jakiś respawn, bo to mógł pójść, to może to...
Yeah, znalazłem. Ale przydały mi się za... O, mogę zrobić trochę torczy. Muszę węgla pozbierać. Żeby mieć te torcze. Bo te nie wrócę jeszcze. O! Gdzieś on tutaj blisko jest. Co to? Tajn... Tinet Cobblestone? Ta... Co? No ja nie kopałem zwyczajnego kobla, tylko jakiś inny? Kobl? To jest cobblestone, to jest Tineget Cobblestone. Tineget? Jakoś tak. O, mam nadzieję, że to strasznie więc... Wow, ale dużo kryształów. To oczywiście jest moda Thaumcraft. Slime, ja cię słyszę. O, tam, tam jest, tam jest, widzę jego, widzę go. Gdzieś go tutaj widzę, widziałem jakieś cyferki. To jest zwykły kobel czy nie? To jest... Tigenet? To jest wszystko... Tigenet? To nie jest kobel, tylko ciemniejszy kobel. Tu gdzieś widziałem cyferek. O! Tylko ja kopię takiego innego stone'a. O, to no i tylko trzy jednak. Okej. Jeszcze mamy torcze, mamy. Zróbmy sobie torczy. Okej. No, już jesteśmy mniej więcej gotowi. Kobel zawsze przyda się. Droga ewakuacyjna też. Tu gdzieś widziałem to coś.
Świecie, on jest taki ciemny. Love cobblestone. Jeszcze ciemniejszy love? Aha. Ale jakoś ten poziomowo. Jakoś coraz ciemniejszy widać. Są slajmonikomy. Ale o ile wiem, to ta woda to jest klocek? To, to, to jest miejsce do spawnowania chyba slime'ów, ale o ile wiem, to ta woda chyba truje. To mógł sprawdzić, tylko nie chcę zginąć, boję się w ogóle. Ej, ale fajne, skacze się. Nie bije. Okej, nie bije. Taka woda do slime'ów bardziej. <laughs> Bajer, co nie? Ale fajne. Ja niedługo muszę zrobić cięcie. Bo muszę coś zrobić, ale wrócę szybko. A jeszcze chwilkę pogram. I to jest Konglet Slime. Fajne nawet. Tak powiem, fajne. A to co to jest? Heart. Heart. To jest woda, która spełni slime, tak? Fajne. Fajne takie coś. Wlać takie coś i mamy woda. Jeziorko dla slime'ów. Tylko tak z daleka nie, bo słychać strasznie. To jest dla nich takie... No. Dla nich to, to jest... Stanowisko. Ho, ho. Ej, patrzcie, jest ciemniejszy kobl. Znaczy to już jest tylko... To jest chyba ten, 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 ten... To jest ten love, tak. To jest love, a to jest... To jest jakiś slime'owy, slime'owy. Ale fajny ten klocek jest. Bajerancki. Haha. Taki coraz ciemniejszy kobl dostajemy. Jest coraz ciemniejszy. I niżej tym ciemniejszy kobl. O, taki niepodobny do tego jest. Strasznie. Ogólnie... E, Nie mów. Haha. Slime! Dużo. Ha, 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 ha. O, coś się wyspada. Macie na nagraniu, nie cheatuję. Patrzcie się, jakie bajeranckie złowisko. Ciekawe, co to za mod. Jeśli ktoś wie, co to za mod, to niech poda w tym. W... Nie znam takiego moda, gdzie jest zielona woda, ale on bije, a to jest fajne. Miejsce do spawnowania slime'u, a to jest... Okej, jesteśmy z powrotem. Tutaj będzie cięcie. Tak, musiałem coś wykonać, ale już jestem. O! Jeszcze ciemniejszy. Trochę masa tego kobla. O ja, to, to już jest dark. Mamy Tiger Love Dark. No w sumie nawet fajne te, te koble. Chociaż nie za bardzo, nie wiem. To mi się nie podobają. Ale jak zawsze jak będziemy kopać w dół, to będzie coraz taki dziwniejszy ten. Coraz ten kobel taki inny będzie. Dobrze, że gravel jest zwyczajny. To możemy w ogóle przestaje przypominać kobla. Mm, ja chcę diaksy. Bedrock. A ja chcę diaksy, no. <laughs> Diamenty, diamenciory. Na dziesiątym poziomie się pokopiemy. O, o może na jedenastym, no. Mam nadzieję, że dźwięk... O! Mam nadzieję, że dźwięk slime'u nie będzie zbyt głośny. Teraz już grę. Tak mi się wydawało. <clears throat> Będzie troszkę głośny. Co to jest? Dark, ale już mam za dużo tego darka. O, jest kolejna woda. Tym razem zwykła woda. Nie będzie biła mnie, nie bije. Jest zwykła woda tym razem. O. Zbieg okoliczności? Nie. <sighs> Ale ani jednego redstone'a nie znalazłem. Taki poziom, a ani jednego redstone'a nie znalazłem jeszcze. Straszne. Straszne to jest. A coś tutaj jest. Więcej wody. No tak. Co mogło być?
Lofy nie. No to jeszcze sobie żelazem dokopię, bo żelazo mam trzydzieści jeden. Mam to coś slajmowe. A, łopaty nie zrobiłem. Mm, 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 mm. Ogólnie jak wam się podoba kanał, po raz kolejny się o to pytam. Uff. Mam nadzieję, że dobijecie chociaż do tej jednej łapki w górę. Jest, mamy redstone, no nareszcie. Chociaż nie, po co nam redstone. Mi się wydaje, że te kamienie nie da się kopać przez chwilę. Takie ciemne, straszne. Ale tu żelazo. Jest złożowisko. W ogóle... O, fioletowy. Chciałem coś z kimś nagrać. Nie wiem. Nie wiem, co będzie z mister Glutem w ogóle. Miał, miał grać, ale nie, nie wiem. Nie wiem. Chciałbym, żeby grał. Ale póki co nie odzywa się. Mam dużo tego ciemnego kobla. Będziemy mieli e, domek z tego czarnego kobla. Czarnego stone'a kobla. O, więcej redstone'a. Na mnie to wygląda prawie jak bedrock. Nie, nie będę kopał pod sobą. Nie warto. Że to są te flaki? Logness? Heart? Heart? E, to chyba na serce, a to płuca. E, dzisiaj jeszcze próbuję nagrać luźną, pogrywa-, e, luźną pogrywarkę Battlefronta oraz może nie. Znowu słyszę slajmy. Tam. Słyszę slajmy. Znowu taka woda ze slajmami? Czyżby? Czy to po prostu slime? Ten poziom. Ale tu węgla. Fajnie, będziemy mieli zapasy węgla na zawsze.
To no nie no zawsze, no bo pewnie i tak nawet staka nie mamy. Więc to jeszcze mało, ale musiałem was zabrać do jaskini po to, żebyś potem nie mówiliście, że oszukuję, cheatuję lub tak dalej. No, często słucham, jak inni youtuberzy mówią, że, że ten, e, że nie będą cheatowali, nie cheatują. No i tak ludzie piszą, że cheatują, cheatują. Nie mówię, że każdy, bo niektórzy ludzie są, no wierzą po prostu swoim tym subskrybentom, że to tak ujmę. No, zaraz będę wychodził z tej nory. I zaraz się skończy odcinek. Odcineczek. Więc to nawet nie wiem, czy tu nie skończę. Jeszcze tutaj tylko dojdę do tej wody. Ale wiecie co? No to już będzie koniec, więc ja jeszcze tu trochę pokopię. I widzimy się na górze w... No, już po żegnaniu. No. No, jak widzicie, już wróciłem z wyprawy. No i jeszcze tam trochę takich różnych rzeczy pozbierałem, zabiłem kilka slime'ów i tak dalej, i tak dalej. Ale to już będzie koniec tego odcinka, a więc nara, siema, pa, cześć!